Z okazji Dnia Nauczyciela w imieniu całej klasy 8A dziękujemy wychowawcy, nauczycielom, emerytom, pracownikom szkoły, dyrekcji oraz pani sekretarce za trud wychowania.
Za cierpliwość i wytrwałość, za wspierające słowa, które dodawały nam siły, aby iść naprzód, za poprawianie naszych błędów.
Za miesiące spędzone razem, za czas poświęcony dla naszej nauki, za znoszenie naszych głupkowatych pomysłów i różnych humorów.
I za to, że nauczyliście nas tak wiele. Życzymy Wam przede wszystkim dużo zdrowia, cierpliwości, zadowolenia z uczniów i większej ilości uśmiechów na twarzy.
Wytrwałości i wszystkiego co najlepsze. Abyście uczyli przez długie lata i obdarowywali nas większą dawką wiedzy.
Z całego serca dziękujemy za wysiłek włożony w naszą edukację.
Dziękujemy za te wszystkie lata, poświęcony czas, zaangażowanie i wytrwałość.
Dziękujemy za słowa, które dodawały nam skrzydeł i pozwalały wierzyć we własne siły.
Dziękujemy wszystkim nauczycielom za wykształcenie nas, za tak zmarnowany wasz czas. Wiem, że czasami z nami nie było łatwo, lecz później szło gładko. Lecz czasami pojawiały się chwile smutku, takie, że aż bolały kości, lecz szybko rozpływały się w klasy radości. Tymi słowami pragniemy przekazać najserdeczniejsze życzenia, dużo wyrozumiałości, zdrowia, szczęścia, cierpliwości i marzeń spełnienia, bo dzisiaj jest Dzień Nauczyciela.
Dzisiaj święto pedagoga, z klasy znikła wszelka trwoga. Kochani nauczyciele, życzymy Wam wiele szczęścia i radości, a za okazane nam serce chylimy głowy w ogromnej podzięce. Dziękujemy też wszystkim innym pracownikom tej szkoły.
W Dniu Nauczyciela wszystkim Wam życzymy cierpliwości do nas i naszej rodziny. Chcemy samych szóstek, lecz się nie staramy, jednak za wszystko ze szczerego serca przepraszamy. Dziś jest Wasze święto, więc dlatego proszę, zróbmy sobie dzień wolny, bo uczyć się nie znoszę.
Z rąk do rąk podajemy skromnej mądrości dar zwyczajny. Z okazji Dnia Nauczyciela składamy serdeczne życzenia spełnienia obranego celu oraz tego, aby podejmowany trud był źródłem satysfakcji i społecznego uznania.
Droga dyrekcjo, dziękujemy za trud podejmowanej pracy w roli dyrektorów, opiekę nad nami i miejsce na dywaniku. Życzymy dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, miłej pracy i zadowolenia z uczniów.
W imieniu wszystkich uczniów pragnę złożyć najserdeczniejsze podziękowania dla całego personelu szkoły za trud i ofiarność włożoną w wychowanie i objęcie troskliwą opieką wszystkich dzieci. Wraz ze słowami podziękowań proszę o przyjęcie szczerych życzeń.
Wszelkiej pomyślności w pracy oraz w życiu prywatnym, dużo zdrowia, wielu sukcesów i spełnienia marzeń. Pomimo że wydawałoby się, że to nauczyciele pełnią szczególnie ważną rolę w szkole, my stawiamy Was na równie wysokim miejscu. Jeszcze raz dziękujemy.
W tym najważniejszym dniu roku szkolnego pragniemy życzyć szczere i prawdziwe z uczniowskich serc płynące życzenia, dużo cierpliwości, wytrwałości i wyrozumiałości. Pragniemy podziękować za trud włożony w nasze nauczanie i wychowanie. Naszej pani wychowawczyni pragniemy podziękować za cierpliwość, wytrwałość i wskazywanie właściwej drogi. Życzymy dużo zdrowia, uśmiechu na twarzy i zadowolenia z uczniów klasy 6b.
Każdy, kto chodzi dzisiaj do szkoły, wie, że 14 października to ważna data. Dla pani i pana, co uczą nas teraz, i dla tych, co kiedyś też nas uczyli. Dla dyrektora, co czuwa nad wszystkim, i dla tych, co ciężko pracują w obsłudze. Pragnę dziś złożyć najszczersze życzenia. Zdrowia, miłości i cierpliwości.
Dziękujemy wszystkim nauczycielom za to, że codziennie próbujecie nas nauczyć rzeczy potrzebnych w codziennym życiu. Dzięki Wam będziemy mieli dobry start w dorosłym życiu.
Dziś 14 października to jest święto pracownika, który w trudzie i w mozole wychowuje dzieci w szkole. I choć nas to często nudzi, wychowuje nas na ludzi. Obyś cudze dzieci uczył, bardzo stare to przekleństwo. Chwała więc nauczycielom za codzienne ich męczeństwo.
W taki dzień jak dzisiaj mamy milion życzeń niespisanych. Dzisiaj święto pedagoga, z klasy znikła wszelka trwoga. Dziś życzymy naszej pani, by szczęśliwa była z nami.
Drodzy nauczyciele, z całego serca dziękujemy za wysiłek włożony w naszą edukację. Wszystkim zaś pracownikom szkoły życzymy radości i satysfakcji z wykonywanej pracy. PS. Dziękujemy za radość.
Z okazji Dnia Nauczyciela wszystkim nauczycielom życzymy dużo szczęścia i radości z wykonywanej pracy, sukcesów zawodowych i samych wzorowych uczniów.
Szanownym nauczycielom życzymy wszystkiego najlepszego, zdrowia oraz cierpliwości do nas, bo często potrafimy być bardziej dokuczliwi niż sam koronawirus.
Chciałbym podziękować paniom woźnym za to, że biegają jak strusie i codziennie dezynfekują nam klasy.
Drogi panie dyrektorze, przyjmij od nas życzeń moc, abyś zawsze się radował i był wolny od wszelkich trosk. Hałda, COVID czy tsunami, to nieważne, oby zawsze pan był z nami.
Dziękuję paniom Eli, Uli i Iwonie za to, że uczyły nas wytrwale w nauczaniu wczesnoszkolnym.
W jednym z najważniejszych dni w roku szkolnym składamy podziękowania panu dyrektorowi i wicedyrektorowi. Życzymy owocnej pracy oraz wytrwałości we wszystkich osobistych i zawodowych przedsięwzięciach, zwłaszcza w tak trudnych i wymagających warunkach.
Pełne radości jest życie emeryta. Każdego dnia może wydarzyć się mały cud. Życzymy małych spraw, które spowodują uśmiech na waszych twarzach, pięknych piosenek usłyszanych w radiu, nieznajomego, który poda pomocną dłoń, poczucia się kimś specjalnym i wyjątkowym, bo tacy właśnie jesteście.
Praca sekretarki wcale nie jest taka łatwa, jak się wydaje. Sterty papierów, niespodziewane telefony i zaskakujące wizyty. Na pewno nie jest łatwo się w tym połapać. A jednak naszej kochanej pani sekretarce się to udaje, za co jesteśmy jej dozgodnie wdzięczni. Bardzo dziękujemy za pracę włożoną w rozwój naszej szkoły. Mamy nadzieję, że zawsze będzie pani uśmiechnięta tak jak dzisiaj.
W tym wyjątkowym dniu, z okazji Dnia Nauczyciela, chcemy Wam życzyć wszystkiego najlepszego. Dziękujemy, że dbacie o naszą szkołę. Chcemy życzyć wytrwałości i nie poddawania się w Waszych obowiązkach, bo robicie to świetnie. Jeszcze raz bardzo dziękujemy i życzymy uśmiechu na następne lata.
Jak to powiedziała pewna mądra osoba, nauczyciele to liderzy, sterownicy łodzi. Jednakże moc, która tą łódź napędza, musi pochodzić od uczniów. Dlatego dzisiaj z całych naszych serc chcemy Wam życzyć, abyście potrafili korzystać z tej mocy, cierpliwości i więcej pogodnych dni.
Wszystkiego najlepszego dla naszych emerytowanych nauczycieli. Mamy nadzieję, że nie doprowadziliśmy Państwa do białej gorączki i nie było to powodem zakończenia Państwa kariery zawodowej. Zdrowia i szczęścia, bo grzecznych uczniów już nie trzeba. Mamy szczerą nadzieję, że wpisywanie haseł w krzyżówkach jest równie miłe jak ocen do dziennika. Wszystkiego najlepszego.
Z okazji Dnia Nauczyciela ślemy najserdeczniejsze życzenia wyrozumiałości i cierpliwości oraz tego, by podejmowany trud był źródłem satysfakcji oraz społecznego uznania.
Dziękujemy wszystkim pracownikom obsługi za pyszne obiady, naprawione szuflady, ciepłe korytarze i sale, o które my nie dbamy wcale, za bezpieczeństwo w autobusach i na ulicy, żeby nie zrobili z nas jajecznicy, paniom z księgowości za liczenie setek i jedności oraz pani w sekretariacie za to, że wytrzymuje w tym kieracie.
Dziękujemy za wszystkie starania, które wkładacie w nasze wychowanie i edukację. Wierzymy, że wasz wysiłek uczyni z nas ludzi mądrych i szlachetnych. Dlatego jeszcze raz życzymy wszystkiego najlepszego.
Potrzebne są nam wzorce i wy, drodzy nauczyciele, jesteście takimi wzorcami. Do wspomnień z lat szkolnych z pewnością będziemy wracać z uśmiechem na twarzy. Raz jeszcze dziękujemy i składamy najserdeczniejsze życzenia.
Dziękujemy za wspólne dni, cierpliwość do nas i podjęcie się tak trudnej roli, jaką jest wychowanie. Dziękujemy również pani pedagog Ani Pacyrkowskiej za pomaganie w trudnych dniach.
W tym wyjątkowym dniu życzymy nauczycielom dużo zdrowia, cierpliwości, wytrwałości oraz pociechy z wszystkich uczniów. Szczególne podziękowania kierujemy do pani Misztalskiej, naszej wychowawczyni.
Drodzy nauczyciele, dziękujemy za wszystko, czego nas nauczyliście, za dobroć, opiekę, wychowanie. Dziękujemy za wszystkie rzeczy, na których przymrużyliście oko.
Wszyscy nasi kochani nauczyciele dla swoich uczniów cierpliwości mają wiele. Za naukę, za trud, jaki jest wkładany, przeokrągły bukiet życzeń składamy. Życzenia szczere, prawdziwe, z uczniowskich serc płynące, jak świeże kwiaty pachnące, kwitnące na polskiej łące.
Z okazji Dnia Nauczyciela życzenia złożyć trzeba. Całą klasą się zbieramy i życzenia te składamy. Dużo zdrowia, pomyślności oraz sporo cierpliwości. Wszak dyrekcję my kochamy, chociaż czasem rozrabiamy.
W tym dniu dla najlepszej i najlepiej nam znanej pani sekretarki składamy najszczersze życzenia. Odporności, wyrozumiałości, sześciu rąk, pojemnej pamięci, choćby się myśli.
Drodzy emeryci, za te wszystkie lata, w których uczyliście nas bądź nasze rodzeństwo, serdecznie Wam dziękujemy oraz życzymy Wam zdrowia, pomyślności, radości, cierpliwości do ludzi w czasach dzisiejszych oraz ciepłego kominka wspomnień oraz odpoczynku.
Nasza droga wychowawczyni jest Pani najmilszą osobą w tej szkole. Wytrzymała Pani z nami już 2 lata i jeszcze się nie poddała. Bardzo nam Pani pomaga, nawet kiedy w dzień pada. Więc chcielibyśmy złożyć Pani najserdeczniejsze życzenia, bo dziś jest Dzień Nauczyciela.